Czy tą wojną kieruje już nie Putin? I czy w Kremlu właśnie teraz zachodzą procesy zdolne zniszczyć kraj od środka? Rosyjski politolog Walery Sołowiej zaszokował świat swoją nową prognozą. Opowiedział o tym, o czym przez lata milczały kremlowskie gabinety, o tym, co służby specjalne próbowały ukryć za wszelką cenę. Jego słowa są jak uderzenie prądu. Zbyt wiele w nich zbieżności z rzeczywistością, zbyt wiele faktów, od których przechodzą ciarki. Sołowiej przedstawił cały system argumentów, od których nie sposób się odsunąć. Jako pierwszy odważył się opowiedzieć, co naprawdę dzieje się na Kremlu, kto dziś rządzi krajem i jakie plany ma Putin. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał Bez Cenzury, daj lajka temu wideo i napisz komentarz. Twoje wsparcie pomaga publikować jeszcze więcej uczciwych analiz i ciekawych materiałów. Dziel się swoimi myślami pod filmikiem, abyśmy mogli wspólnie omawiać wydarzenia i czynić treści jeszcze bardziej przydatnymi dla Ciebie. A co, jeśli cała ta niekończąca się wojna, miliony losów i dziesiątki zburzonych miast zaczęły się od jednego absurdalnego proroctwa? Walery Sołowiej mówi, Putinowi kiedyś zrobiono przepowiednię. Jeśli zmieni świat, będzie żył i rządził wiecznie. Słowa, które mogłyby się wydawać brednią z taniej powieści mistycznej, stały się jego osobistą polityczną Ewangelią. Uwierzył, że los go wybrał, że historia musi się podporządkować. I to właśnie ta wiara, mówi Sołowiej, stała się niewidzialnym silnikiem całej późniejszej katastrofy. Żył jak człowiek, któremu obiecano nieśmiertelność. Myślał nie w kategoriach terminów czy budżetów, lecz w kategoriach wieczności. Zmienić świat stało się dla niego nie hasłem, lecz misją. Postrzegał historię jak arenę dla cudu. Oto teraz inwazja, oto teraz rzut na Kijów, oto teraz Zachód się zachwieje, oto runie stary porządek i wtedy spełni się przepowiednia. Wtedy wieczność stanie się rzeczywistością. Ale jak przypomina Sołowiej, świat się nie zmienił. Okazał się odporniejszy od każdej mistyki. Bałtyk pozostał nieosiągalny. Ukraina niepokonana. Zachód zjednoczony. I proroctwo, którym Putin żył 20 lat, pękło jak lustro, gdy po raz pierwszy spogląda w nie człowiek, który utracił władzę nad własnym odbiciem. Symbolem tego pęknięcia Sołowiej nazywa 7 października 2023 roku, dzień urodzin Putina. Mówi, że tego dnia dyktator rzekomo otrzymał dziwny prezent z napisem: Nie zmieniłeś świata, spoczywaj w zapomnieniu. Przerażająca ironia. To nie tylko obelga, to ostateczna pieczęć losu. Tak w logice Sołowija mistyczne proroctwo obraca się w czarne zwierciadło. Putin nie zmienił świata. Zmienił się sam. Z człowieka, który wierzył w wybranie, przemienił się w więźnia własnego mitu. Każda jego decyzja, każda nowa agresja była desperacką próbą udowodnić proroctwo. A wojna na Ukrainie, jak uważa Sołowiej, stała się ostatnią próbą wyrwać od historii uznanie, zmusić ją do wypowiedzenia słów.
Tak, zmieniłeś świat. Ale historia odpowiedziała milczeniem. I teraz wszystko, co się dzieje, to powolne, rozpraszające się echo tej wiary, która się nie spełniła. Politolog mówi, chciał rządzić wiecznie i tym samym skazał siebie na koniec. Na tym polega tragedia Putina. Nie w porażce z Zachodem, nie w sankcjach, nie w uderzeniach na frontach, lecz w złamaniu własnej iluzji. Sołowiej rysuje ten finał nie jako nagłą śmierć, lecz jako długie wygasanie mitu. Tam, gdzie kiedyś kipiała energia misji historycznej, teraz jest tylko paniczny strach. Strach utraty władzy, kontroli, twarzy. Stąd paranoja, szalone rozkazy, bezsensowne zniszczenia. Bo ten, kto wierzył, że zmieni świat, nie może przyznać, że świat pozostał taki sam. Ale to jeszcze nie wszystkie rewelacje. Walery Sołowiej twierdzi, że 26 października 2023 roku Władimir Putin zmarł na chorobę onkologiczną i że odtąd Rosją rządzą nie ci, których widzimy w telewizji. Według Sołowija władzę przejęli czekiści z sekretarzem Rady Bezpieczeństwa Nikołajem Patruszewem na czele, a publiczną rolę Putina odgrywa starannie dobrany sobowtór. Słowa brzmią jak scenariusz thrillera, ale sam politolog wypowiada je bez teatralności. Jest przekonany, że mówi o rzeczywistości. Sołowiej nie jest pierwszym, który używa obrazu sobowtóra, aby wyjaśnić dziwności wokół prezydenta, ale idzie dalej. Mówi o spójnym systemie zarządzania, który rzekomo uformował się po śmierci dyktatora. To system kolektywnej kontroli, w którym decyzje podejmowane są nie przez jednego człowieka, lecz przez zamknięte grono siłowików przyzwyczajonych do trzymania kraju w strachu. Według jego słów, to właśnie to grono dziś zarządza wszystkim. Od sygnałów medialnych po rozkazy na froncie. I właśnie dlatego z polityki Moskwy zniknęło wszystko ludzkie. Nie ma emocji, nie ma improwizacji, jest tylko sucha logika przetrwania. Jednak warto podkreślić, że wszystko to to tylko przypuszczenia. Nie przedstawiono żadnych przekonujących dowodów śmierci Putina. Nie ma oficjalnych dokumentów, nie ma orzeczeń lekarskich, nie ma niezależnych źródeł gotowych potwierdzić słowa Sołowija. Jest tylko jego pewność i łańcuch interpretacji, opartych na zewnętrznych oznakach. Rzadkich pojawieniach się prezydenta, zmianach w twarzy, różnicach w chodzie, dziwnych niezgodnościach w głosie i mimice. Wszystko to można wytłumaczyć wieloma przyczynami: zmęczeniem, chorobą, makijażem, stresem. Sam Sołowiej tego nie ukrywa. Tak, nie mogę pokazać zaświadczenia z kostnicy, ale jestem pewien swoich źródeł. Mówi.
Twierdzi, że śmierć Putina to nie tylko fakt biologiczny, ale zwrot, który tłumaczy dzisiejsze zagubienie Kremla. W jego logice Rosja żyje już bez tego człowieka, wokół którego przez 20 lat budowano cały system. A skoro żyje bez niego, to znaczy, że system przestał być osobisty. Stał się maszyną. I to właśnie ta bezosobowa maszyna kontynuuje wojnę. W jego interpretacji właśnie od momentu śmierci Putina Kreml przestał szukać zwycięstwa i zaczął szukać pozoru zwycięstwa. Celem stało się nie wygrać, lecz utrzymać. Nie podbić, lecz zachować iluzję kontroli. Stąd logika zniszczeń. Sołowiej tłumaczy, że nowe centrum siły z Patruszewem na czele stawia na zniszczenie nie infrastruktury wojskowej, lecz cywilnej, energetyki, logistyki, miast. To nie wojna o terytorium, to presja na społeczeństwo. Jednak wersja Sołowija ma nie tylko zwolenników, ale i zagorzałych przeciwników. Jedni uważają ją za celową prowokację, próbę rozchwiania władzy plotkami. Inni za teatr obliczony na publiczność zmęczoną oficjalnymi tłumaczeniami. Ale sam fakt, że ta wersja żyje i mnoży się, już jest znamienny. W każdym innym kraju takie przypuszczenie natychmiast brzmiałoby absurdalnie. W dzisiejszej Rosji brzmi wiarygodnie, bo próżnia informacyjna stała się tak gęsta, że każda szczelina w niej odbierana jest jak prawda. Jeśli wierzyć logice Sołowija, Rosja dziś żyje już w stanie po Putinie, choć sama się do tego nie przyznaje. A wojna, która jeszcze wczoraj wydawała się centralnym nerwem jego władzy, staje się bezsensownym tłem, inercją, której nikt nie może ani zatrzymać, ani zrozumieć. Politolog twierdzi, że Kreml nie zamierza iść na kompromis. Przeciwnie, przygotowuje nową falę presji, nową fazę zniszczeń. Sołowiej mówi o tym spokojnie, ale jego słowa mrożą. Plan jest prosty. Tłumaczy. Zniszczyć infrastrukturę ekonomiczną i technologiczną Ukrainy, ale nie wojskową. Stworzyć nieznośne warunki do życia, by miliony ludzi opuściły miasta. Niech fala uchodźców na zachód stanie się tak ogromna, że Europa sama zacznie naciskać na Kijów. Niech cierpienie zmusi Zełenskiego do pójścia na warunki Moskwy. W jego ocenie to nie strategia wojskowa, lecz narzędzie szantażu. Kreml już nie walczy o zwycięstwo. Walczy o zmęczenie. Ale właśnie ta logika, według Sołowija, stanie się ostatnim błędem, bo wojna pozbawiona celu pożera tego, kto ją rozpoczął. Nie daje już reżimowi legitymizacji, nie wzmacnia władzy, nie inspiruje patriotyzmu, tylko wysysa zasoby i obnaża wewnętrzną pustkę. Kiedy w Kremlu mówią o kontynuacji SWO, już nie wierzą w sukces, boją się pokoju. Pokój zażąda odpowiedzi, a odpowiedzi są straszniejsze niż porażka. Sołowiej uważa, że przełom i tak jest nieunikniony. Nazywa to rewolucją z góry, procesem, w którym same elity, siłowicy i biurokracja będą demontować putinowski system, by uratować siebie.
To nie bunt mas, nie barykady, ani place. To układ zawarty w cieniu. Nie chcemy wielkich wstrząsów, mówi. Chcemy reform głębokich, niemal rewolucyjnych, ale bez chaosu. Według jego prognozy nadchodzi trudny, bolesny okres. Najpierw kryzys gospodarczy, którego szczyt, jak mówi Sołowiej, przypadnie na przyszły rok. Potem powrót frontowców do domu, ludzi z traumą, z bronią i bez perspektyw. To będzie czynnik destabilizujący, przed którym elity będą się ratować wszelkimi metodami, także zmianą władzy. Ale to właśnie ta wymuszona zmiana dekoracji otworzy drogę do nowego ustroju politycznego. Sołowiej jest przekonany, że rewolucja zacznie się nie od dołu, lecz od góry. Dokonają jej ci, którzy wczoraj byli częścią systemu, ale jutro będą chcieli przetrwać. Dla nich demontaż reżimu Putina stanie się nie wyborem moralnym, lecz instynktem samozachowawczym. I w tym tkwi paradoks epoki. Koniec dyktatury nastąpi nie dlatego, że lud powstanie, lecz dlatego, że elita przestanie się bać. Według wersji Sołowija właśnie tak upadają wszystkie autorytarne reżimy, które przeżywają swoich przywódców. Naród jeszcze milczy. Służby specjalne udają, że kontrolują sytuację, ale wewnątrz już trwa podział. Nie ideologiczny, lecz pragmatyczny. Kto zachowa aktywa? Kto otrzyma gwarancję? Kto podpisze pokój, aby wyglądać na zwycięzcę, a nie przegranego? Te pytania są dziś ważniejsze niż jakiekolwiek hasła. W nich zawiera się prawdziwa polityka. Tranzycja władzy, o której Sołowiej mówi od miesięcy, to brzydki eufemizm. To proces samozachowawczy elit. Kreml rozumie, wojna, wymyślona jako narzędzie nieśmiertelności, stała się przyspieszaczem rozpadu. I teraz ci, którzy jeszcze wczoraj byli częścią niezłomnego mechanizmu, muszą szukać nowej formy istnienia, ponieważ stara już nie działa. Według słów Sołowija ten proces rozpoczął się już w 2023 roku, kiedy władza w istocie przeszła do wąskiego kręgu czekistów pod kierownictwem Nikołaja Patruszewa. Oni nie są gotowi zniszczyć kraju. Muszą utrzymać go pod kontrolą, aby przetrwać burzę. Ale im dalej, tym bardziej oczywiste. Utrzymać oznacza zmienić. A te zmiany nieuchronnie doprowadzą do demontażu starej konstrukcji. Sołowiej podkreśla. Nadchodząca rewolucja z góry nie będzie podobna do rewolucji przeszłości. Nie będzie barykad ani haseł. Wyrazi się w nowych nominacjach, dziwnych roszadach kadrowych, nieoczekiwanej zmianie retoryki. Będzie w niej dużo fałszu i kompromisów, ale istota pozostanie ta sama. Władza przeformatuje się, by uniknąć katastrofy. Mówi, chcemy reform równoważnych rewolucjom, ale bez chaosu. To zdanie jest kluczem do jego rozumienia przyszłości. Wojna zakończy się nie z powodu współczucia, lecz z konieczności. Pokój zostanie zawarty nie w imię humanizmu, lecz stabilizacji. To będzie cyniczny, ale logiczny finał epoki, w której cynizm był głównym prawem. Zdaniem Sołowija nowe elity już przygotowują grunt pod tę zmianę. Jedni próbują dogadać się z Zachodem, inni dystansują się od armii, jeszcze inni od samej postaci Putina. Ważne jest jedno. Szukają sposobu, by pozostać przy życiu. Politycznie, ekonomicznie, fizycznie. I dla tego celu są gotowi poświęcić sam system, który tworzyli. Właśnie tak uważa. Nastąpi jego koniec. Nie pod naporem ulicy, lecz pod ciężarem wewnętrznych kompromisów. Reżimy autorytarne rzadko upadają od zewnętrznego ciosu. Częściej rozpadają się od środka, gdy strach przestaje być opłacalny, gdy nie ma już sensu bać się człowieka, którego być może już nie ma. Koniec putinizmu to nie koniec Rosji, mówi Sołowiej. To szansa na powrót do życia. Jego rewolucja z góry nie jest obietnicą cudu, lecz diagnozą epoki, która zmęczyła się kłamstwem. I jeśli wszystko potoczy się zgodnie z tym scenariuszem, upadek reżimu nie będzie eksplozją. Odbędzie się cicho, jak umiera dźwięk w pustej sali po oklaskach. Ale właśnie ta cisza będzie oznaczała, że czas Putina naprawdę się skończył. A jednak jeśli odrzucić legendy i domysły, w słowach Sołowija pozostaje jedno – poczucie końca. Nieważne, czy Putin umarł fizycznie, czy tylko politycznie, istnieje fakt, którego nie da się już ukryć. Epoka jego władzy rozpada się na oczach. Wojna, rozpoczęta w imię wieczności, stała się jej grobem. Proroctwo spełniło się na odwrót. To nie on zmienił świat. To świat zmienił się bez niego. Rosja wkracza w nową, przerażającą, ale nieuniknioną fazę. Czas, w którym trzeba będzie żyć bez strachu, bez mitów, bez postaci, na którą można zrzucić całe zło. I być może właśnie ten moment, gdy kraj po raz pierwszy zostaje sam na sam ze sobą, jest prawdziwym zwycięstwem.